Siema, Rozne Gry dla Wszystkich, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta, już dziewiąty odcinek z Minecrafta. Tak, oczywiście poprzedni odcinek, odcinek 8 był nagrywany w nocy, o 20:40 zaczęło się jego nagrywanie. No na razie. Dobra, już jestem, ponieważ skraszował mi się Minecraft, a w pokoju jest brat, który no... szkoda gadać. No to wiecie, co czasami trzeba zrobić, nie? Trzeba czasami po prostu zatrzymać nagrywanie i powiedzieć mu, żeby się ogarnął. Bo ponieważ to nie jest takie łatwe, no to ta przerwa była dla mnie trochę długa. Dla was nie, bo dla was to kurde sekundy nie zajęło. Ale tak, kiedy kopałem kopalnię, bo w poprzednim odcinku skończył mi się kilo. Więc dzisiejszy odcinek może nie zacznę ciekawie, bo no zaczniemy go od zrobienia kilofa. Tak, to crafting. Oczywiście lagi są, bo z takim gównianym komputerem to ja daleko na YouTubie nie zajdę. A że jak nie namówicie moją, jak namówicie moją mamę, żeby mi kupili lepszy, to po prostu będziecie nie wiem kim. Bo żeby namówić moją mamę do kupienia czegoś, co jest niepotrzebne do YouTubowania, to wiecie jak jest. Ciężko. <clears throat> Dobra, a jest takie pewnie kopalnie, którą zaczęliśmy robić w poprzednim odcinku oraz że w poprzednim odcinku ucięło zakończenie. No, ja tego nie chciałem, ale po prostu, no wiecie, że 10-minutowy nagrywanie 10-minutowe jest słabe. I poprzedni odcinek po prostu nie zakończył się tak jak powinien, tylko po prostu, że zacząłem mówić o moim składzie w fucie, który niedługo nagram. I skończył się odcinek na tym, że mówiłem o tym mam Ter Stegena na bramce. No, Ter Stegen na bramce już coś znaczy. Jezu, tu nic nie widzę. Czekajcie, bo ja muszę ogarnąć pochodnie.
Słuchajcie, oświetliłem i zobaczcie, co znalazłem. Żelazo tu było. Ja je oczywiście wykopię, bo jak można nie wykopać żelaza? Ale no, piszcie fart, przypadek, czy po prostu moja ślepota w ciemności. Po prostu ja tak słabo w ciemności widzę, jak nie wiem. Po prostu nie mam porównania. To jest takie głupie, że porównania nie mam. Po prostu pozdro dla tych, co widzą w ciemności dobrze, bo ja nie. <clears throat> Ej, tu jest dużo tego żelaza. Tego żelaza tu jest naprawdę sporo. Tak. Dobra, wykopane 8 żelaza tu miałem. No pięknie. Gdybym nie oświetlił, to ja bym go nie znalazł. No, znalazłbym, ale później dużo. Tak, kopiemy dalej w dół. To mam 5 żelaza już w sztabkach. Więc pewnie niedługo zainwestuję 5 żelaza w kilof oraz dwa patyki, bo jeśli na przykład znajdzie się jakieś złoto, trzeba by, albo diaksy nawet, trzeba będzie to jakoś wykopać czymś, nie? Ale pewnie do tego czasu minie jeszcze trochę, bo... O, ziemia. Ziemia, zazwyczaj ziemia jest w jaskini. Dirt. Jeśli dirt jest pod ziemią, to najczęściej jaskinia. No oraz czekajcie chwilę, bo znowu coś się dzieje. <clears throat> Dobra, wracam już. Więc tak. Znaczy wracam i kopiemy dalej w dół. Słabo. Czarno to widzę. Czarno widzę znalezienie czegokolwiek w tej kopalni dalej. Oraz pozdro dla mojego kolegi, który miał takiego farta, że dostał za free myszkę od nauczyciela od komputerów. Pozdro dla siebie oraz możesz zatrzymać tą myszkę, nie chcę jej. Tak. <clears throat> Nie powiem, co to jest. On nawet nie ma kanału. Nie, ma kanał, którego, no nie wiem, linku wam nie dam, ponieważ no linki do kanału raczej daje się osobom, gościom odcinka, więc powiem tylko, że z mojej klasy kolega dostał za free myszkę. Dobra, oświetlenie. Może jakieś żelazo ukryte znowu znajdę. O, jak jasno się zrobiło od razu. Jeśli was też na chwilę oślepiło, piszcie w komentarzach, a mogę pochodnie stawiać, robić cięcia i wtedy stawiać pochodnie. <clears throat> Bo mnie też trochę na chwilę oślepiło to. Kurde, dają mi oko moje. Dobra, idę stąd, jest za jasno. <clears throat> Nie wchodź. Okej, wracamy już do Minecrafta, do kopania. No i oczywiście mój brat musiał iść do kibla. Nie mógł wytrzymać. <clears throat> Ale już nie wiem, gdzie więcej przeszkadzał oraz czas. Okej, jeszcze mamy 3 minuty. Ale żeby nie zakończyć tego odcinka jak poprzedniego, wolałbym zakończyć go wcześniej. Tak. Zostaję tam pochodnie i będzie koniec, bo raz mnie znowu utnie. Uwaga, lepiej teraz zasłońcie se oczy, bo stawiam pochodnie. Dobra. Dobra, więc tak. Słuchajcie. <clears throat> Więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wykopaliśmy 8 żelaza, stworzyliśmy nowy kamienny kilof. <clears throat> Ja w tym odcinku spróbuję coś jeszcze nad domem zbudować, ponieważ dawno nie wychodziliśmy poza mój dom i coś tam zbuduję. Ale dobra. Nara ludzie i pa! Do kolejnego odcinka.